Patrzmy na tego zawodnika. 224 metry dzisiaj w serii próbnej. Wczoraj 18 miejsce. Tu możemy spodziewać się dobrego, dalekiego skołku. Janne Haponen jest w formie. On tutaj na tej skoczni potrafi poszybować daleko. Tak jak teraz. Proszę zwrócić uwagę jak daleko szybuje Haponen. Brawo, brawo, ten skok 224 metry. Dzisiaj w serii próbnej, kiedy także cieszył się podobnie, spowodował, że nabrał tej wiary w siebie i 240 metrów. Ależ zawiesił teraz wysoko poprzeczkę rywalom Janne Haponen. wczoraj 205 metrów w pierwszej serii, w tej drugiej 177,5 tylko. Zupełnie niezadowolony, 18 miejsce, a on przecież tutaj chciał odgrywać panową rolę i tym skokiem. Widzieli Państwo, oczywiście nie mamy tutaj mowy o żadnym telemarku, kiedy spada się z takiej wysokości. On miał tam jeszcze możliwość, by parę metrów zyskać. Noty po 16,5-17, ale nie to jest ważne. Zresztą zawodnicy wypowiadali się wielokrotnie. Nieważne noty, nieważne punkty, jedne. Ważna jest odległość i to szybko.